Rozmowa z duszą, instrukcja dla początkujących. Wielu z Was zastanawia się, jak nawiązać połączenie ze swoją duszą, jak usłyszeć jej cichą rozmowę. Rozumiem smutek tych, którzy przywykli myśleć głową, zamiast odczuwać sercem, którzy ufają logicznym myślom bardziej niż intuicji. Nawiązanie relacji ze swoją duszą jest zarówno łatwe, jak i trudne. Trudność tkwi w potrzebie zaufania czemuś, co nie da się dotknąć ani zaplanować, w odstąpieniu od kontroli nad życiem i zaufaniu przepływowi. To wymaga gotowości do przyjęcia odpowiedzi, które mogą się nie pokrywać z naszymi oczekiwaniami, co dla wielu jest wyzwaniem. Wszyscy wiemy, że aby zbudować długotrwałe, bliskie, szczęśliwe i zaufane relacje, kluczowe jest komunikowanie się z drugą osobą. Dzielcie się swoimi uczuciami, opowiadajcie o strachach, wyjaśniajcie niezrozumienia. To samo dotyczy relacji z duszą. Jeśli chcecie ulepszyć swoje połączenie z nią, zacznijcie rozmawiać. W ten sposób nauczycie się słuchać i z czasem usłyszycie odpowiedzi. Zacznijcie od znalezienia cichego, spokojnego miejsca, gdzie nikt nie będzie przeszkadzał. Może to być wasz pokój lub miejsce na świeżym powietrzu. Usiądźcie wygodnie, zamknijcie oczy i skoncentrujcie się na wewnętrznych uczuciach. Oddychajcie głęboko, coraz bardziej się rozluźniając. Zanurzcie się w spokoju i zawołajcie swoją duszę, swoje wyższe ja. Początkowo możecie poczuć różne emocje, to normalne. Jeśli nie odczuwacie niczego od razu, nie martwcie się, bądźcie cierpliwi i kontynuujcie codzienną praktykę. Następnie rozpocznijcie rozmowę z duszą. Opowiedzcie jej o swoich strachach, zmartwieniach, marzeniach i życzeniach. Poproście o wsparcie i wskazówki w różnych obszarach waszego życia. Bądźcie otwarci na znaki i wskazówki, które może przekazać wam dusza. To może być subtelna piosenka, myśl, obraz lub intuicyjne przemyślenie.
Pamiętajcie, że aby usłyszeć swoją duszę, trzeba być w stanie pokoju i spokoju. To właśnie wtedy można odbierać jej przesłania. Ćwiczcie regularnie, rozwijając swoje umiejętności komunikacji z nią. Wasze wyższe ja czeka na waszą świadomą interakcję. Rozmawiajcie z nim często i doświadczajcie radości oraz ułatwień, jakie przynosi współpraca z duszą. Medytacja jest kluczowym narzędziem w nawiązywaniu i pogłębianiu relacji z własną duszą. Poprzez praktykę medytacji możemy wejść w stan spokoju i pokoju, który jest niezbędny do odbierania przesłań z eterycznego planu oraz subtelnych ciał. Eteryczny plan to subtelna rzeczywistość, która istnieje równolegle do naszego codziennego doświadczenia. To na eterycznym planie odbywają się procesy energetyczne, które kształtują naszą rzeczywistość materialną. Poprzez medytację możemy uczulać się na te subtelne energie i odbierać przesłania z tego planu. Subtelne ciała, takie jak ciało astralne, emocjonalne czy mentalne, są ważnymi elementami naszego istnienia duchowego. Rozwój tych ciał poprzez medytację, introspekcję i praktyki duchowe umożliwia nam głębsze zrozumienie siebie oraz lepsze wykorzystanie naszego potencjału duchowego. Prześwietlenie duchowe jest procesem oglądania swojego życia i doświadczeń z perspektywy duszy, co pozwala nam zrozumieć głębsze znaczenie naszych doświadczeń oraz lekcji, jakie mamy do przejścia. Rozwój duchowości to podróż, która prowadzi nas do coraz większej świadomości siebie, otaczającego nas świata oraz naszego miejsca w nim. Poprzez praktyki medytacyjne, kontemplacyjne i duchowe możemy poszerzać horyzonty naszego rozumienia i doświadczać coraz większej harmonii wewnętrznej. Ostatecznie, nawiązanie silnego połączenia z własną duszą staje się fundamentem naszego rozwoju duchowego oraz kluczem do osiągnięcia pełni życia. Dziękuję, kochani.